Cześć, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale, a dzisiaj opowiem Wam parę podstawowych rzeczy na temat metody Ballinga. Metodę Ballinga opracował Hans Werner Balling w latach 90. Pan Balling opracował, jak podawać makroelementy w akwarium rafowym, tak by były one na stałym poziomie, co tutaj jest bardzo ważne. Głównym zadaniem tej metody jest utrzymywanie wapnia oraz twardości węglanowej właśnie na tym stałym, równym poziomie, ponieważ w akwarium morskim nawet nie o tyle ważne jest, czy KH mamy 8, czy 9, czy 11, jak w moim przypadku, ale ważne jest to, żeby to był cały czas stały, jednakowy poziom, ponieważ takie balansowanie na przykład w ciągu paru dni 9, 8, 7 i znowu skaczemy do 9 jest bardzo niezdrowe dla koralowców. Koralowce źle coś takiego tolerują, dlatego odpowiedni jest ten stały poziom. To samo tyczy się na przykład wapnia i magnezu. Co jest jeszcze super w tej metodzie, że możemy ją wzbogacić o mikroelementy, także na bieżąco w ciągu dnia uzupełniane w akwarium są jeszcze mikroelementy. Myślę, że każdy akwarysta morski, mierząc sobie regularnie tutaj te parametry, zauważy, że mają one tendencję spadkową całkiem sporą. Wynika to stąd, że zapotrzebowanie na wapń i węglany w akwarium rafowym jest naprawdę spore. I to zapotrzebowanie jest tym większe, im więcej mamy w akwarium krewetek, krabów, koralowców takich jak LPS-y czy SPS-y, no i oczywiście algi wapienne, które porastają nasze skały. Organizmy te rosnąc konsumują węglany wapnia, rozbudowując swoje szkielety czy muszle. I właśnie niezmiernie ważne jest to, żeby zachować te parametry w stałych, odpowiednich ryzach, że tak powiem. No w innym przypadku może to nawet doprowadzić do śmierci koralowców czy krewetek. O ile w małych akwariach zasiedlonych niewielkimi ilościami LPS-ów, SPS-ów, dosyć łatwo zachować te parametry na stałym poziomie i uzupełniać je dzięki podmianom wody. Oczywiście sól wszystko nam tutaj dostarcza. Świeża solanka dostarcza nam właśnie węglanów, wapnia, magnezu oraz mikroelementów. No i w małym akwarium te spadki aż tak nie są zauważalne i myślę, że metoda ballinga by tutaj była zbędna. Przynajmniej z mojego doświadczenia tak wynika. Swoją kostkę 45 litrów prowadzę na samych sporych podmianach wody. Raz w tygodniu podmieniam tam ponad 30% wody i wszystko jest cały czas w porządku. No tutaj natomiast mierząc te parametry zauważyłem, że właśnie te węglany, to twardość KH naprawdę w ciągu dnia potrafi dosyć mocno spadać. Także oprócz podmian wody, które też tutaj wykonuję, właśnie zaimplementowałem metodę ballinga. Jeśli chodzi o roztwory, które możecie sobie wykorzystać, no to tutaj jest ich całkiem sporo. Różni producenci mają różne dawkowania, troszkę się różnią pewnie składem mikroelementów. Są dwuskładnikowe, trzyskładnikowe. Ja mam akurat od producenta, który ma trzyskładnikowego ballinga. Jest on podzielony na wapń, węglany wapnia oraz magnez i oczywiście tam są jeszcze uzupełnione mikroelementy. Takiego ballinga można dozować w dwojaki sposób. Możecie to robić albo ręcznie za pomocą strzykawek, albo za pomocą pomp dozujących. I odbywa się to w następujący sposób. Codziennie najlepiej przez ten pierwszy okres funkcjonowania akwarium, kiedy już jest zasiedlone koralowcami, kiedy te algi wapienne Wam już fajnie porosły skały, to mierzycie sobie właśnie to KH, wapń oraz magnez i monitorujecie sobie z dnia na dzień wahania tych parametrów. I jak widzicie, że właśnie załóżmy, skupmy się tutaj na KH, w przypadku mojego akwarium jest ono najszybciej spadającym parametrem. Przypuszczam, że w większości akwariów tak jest, ale mogę się mylić, nie mam aż tak dużego doświadczenia w tej akwarystyce morskiej. No więc tak, skupmy się na tym KH. Załóżmy, że spada ono tam o kilka dziesiątych stopnia w ciągu dnia i zacznijmy sobie od podawania załóżmy 5 ml dziennie tego KH. Najlepiej rozbić sobie to 5 ml na 5 razy w ciągu dnia, co na przykład godzinę czy dwie, żeby to wszystko nie poszło w jednym momencie, żeby znowu ten skok nie był powiedzmy za duży, prawda? Więc dajecie sobie to 5 ml.
Minęło 24 godziny, znowu mierzycie KH i patrzycie sobie, czy dalej spada, czy się zatrzymało, czy rośnie. Jeśli spada, no to dajecie jeszcze 1, może 2 ml, w zależności jak dużo spadło. Jeśli bardzo dużo, no to dajcie sobie ze 3, 4, no, trzeba to, że tak powiem, na tak chłopski rozum troszkę wziąć. Jeśli się zatrzymało, no to nie dodajecie. Jeśli wzrosło, no to troszkę odjąć, prawda? To samo tyczy się wapnia oraz magnezu. Jest jeszcze jedna rzecz, o której trzeba pamiętać, dozując tutaj te poszczególne składniki. Najlepiej, żeby węglany, wapń oraz magnez były podawane w różnych odstępach czasowych, czyli w tej samej godzinie, minucie nie możecie podać ze sobą razem wapnia z węglanami wapnia oraz magnezu, żeby tam była godzinka odstępu między każdym z tych poszczególnych składników. Jeśli chodzi o to, jak ja dozuję tego ballinga, to dozuję go za pomocą pomp właśnie. Jedną pompę mam z Aquatrendu, jest to dozer AT1 i tam właśnie mam podpięte węglany wapnia, wapń oraz magnez. Jeśli chodzi o moje dozowanie tych poszczególnych elementów, to węglany wapnia podaję w tym momencie około 20 ml rozbite na 12 dawek, wapń 2 ml rozbite na dwie dawki oraz magnez 6 ml rozbity na 3 dawki. Co jest fajnego w tym Aquatrendzie, to to, że jak ustawimy sobie, żeby rozbił nam na właśnie węglany na 12 dawek, tutaj wapń na jedną i magnez na 3, to on już ma tak zaprogramowane tutaj te dawki między poszczególnymi głowicami, że one nie będą nachodziły na siebie czasowo. Zawsze będzie tam ten odpowiedni odstęp czasu, także to już jest fajne w tym dozerze. Dodatkowo ma on wejście na sondę temperatury. Możemy sobie ustawić alarm. Jeśli temperatura nam spadnie za bardzo, już sobie tam dokładnie ustawiamy, czy to będzie 22 czy 23 stopnie, no to włączy się alarm na tej pompie dozującej. I to samo, jeśli temperatura wzrośnie nam za dużo, na przykład grzałka zacznie, zepsuje się nam termostat, zacznie nam grzać za bardzo akwarium, no to też zaalarmuje nas. Dodatkowo jest jeszcze tutaj wejście na sondę pH. Tak samo jak w przypadku sondy z temperaturą, możemy sobie ustawić alarm. Jeśli pH spadnie nam za bardzo lub za bardzo wzrośnie, pompa nas alarmuje o tym. No i fajnie cały czas mieć ten pogląd na to pH. pH jest też bardzo ważnym czynnikiem w akwarium, które należy monitorować. No jeśli będzie ono za niskie, no to kalcyfikacja nie będzie zachodziła odpowiednio i koralowce też mogą nam umrzeć. Tak w dużym skrócie. Druga pompa to jest Chinka Jebao DCP3 chyba. Też mam tam trzy głowice dozujące. Na jednej zapięte są aminokwasy i witaminy z firmy Red Sea. Jest to taka mieszanka AB+, bardzo fajny produkt. Koralowce świetnie się tym odżywiają. I to włącza mi się jakąś godzinkę, dwie przed zgaszeniem się światła. Do tego rano dozuję tam NO3, ponieważ NO3 tu jest dosyć niskie, bardzo jest mało ryb, więc staram się je trzymać tak na poziomie 3 ppm i właśnie dzięki tej pompie dozującej, która dozuje mi NO3. I na trzeciej pompie mam załączone znowu węglany wapnia, a to dlatego, że gdyby jedna pompa na przykład przestała mi pracować, no, dajmy na to, zepsuła się, cokolwiek by się z nią stało, czy jedna, czy druga, no to te węglany wapnia będą mimo wszystko na tej drugiej pompie cały czas podawane i nie będziemy mieli spadku 100%, tylko będzie nam spadało o 50% wolniej niż w przypadku, gdybyśmy mieli to na jednej pompie i ta pompa by się zepsuła. Także to jest takie zabezpieczenie, gdybym gdzieś wyjeżdżał z domu i po prostu akwarium zostaje samo. Także taka ciekawa rzecz, którą możecie też zaimplementować może u siebie w akwarium. Koralowce są drogie, więc nie warto tutaj ryzykować po prostu. Tak jak Wam mówiłem, tutaj ta metoda zapewnia te parametry stałe. Mimo to robię podmiany, które dodatkowo uzupełniają wszystko w tym akwarium i usuwają wszystko, co złe. Ja jestem zwolennikiem dużych, częstych podmian wody, dzięki temu wiem, że moje akwarium jest czyste, stabilne i nic złego tu nie powinno się dziać. Mimo to, mimo tych moich podmian i takiego przykładnego starania się o akwarium, to walczyłem tutaj z cyjanobakteriami i to takimi nietypowymi, bo zielonymi, z tego co znalazłem w internecie, nie zdarzają się one zbyt często. Próbowałem je odsysać, próbowałem właśnie tutaj manipulować parametrami. No nie było nic skutecznego, cały czas one wracały, zaczęły siać toksynami, co spowodowało, że straciłem jedną już całkiem taką fajną, podrośniętą akroporę. No i zdecydowałem się na taki środek ostateczny.
Zastosowałem tutaj antybiotyk Chemiclean, silne napowietrzanie przez 2-3 dni, tak to sobie funkcjonowało. Później duża podmiana wody i jak widzicie, skała jest czyściutka, ani śladu po cyjanobakteriach. Także myślę, że jeśli zauważycie jakieś ogniska cyjanobakterii, które nie znikają przez parę dni, nie ma na co czekać. Naprawdę użyjcie tego Chemicleana. Według instrukcji użytkowania nie powinno się nic złego stać. To jest naprawdę lepsze niż te sinice miałyby siać toksynami. No, taka moja uwaga tutaj dodatkowo. Mam nadzieję, że cokolwiek załapaliście z tego filmu. Jeśli macie jakieś pytania, no to zostawcie je na dole w komentarzu. Jeśli uważacie, że czegoś nie dopowiedziałem lub powiedziałem źle, to też oczywiście dajcie mi znać w komentarzu. Taka konstruktywna krytyka zawsze jest mile widziana na kanale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!